Siema, jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Money Race, czyli w symulator, w którym musimy e, toczyć kulę z pieniędzy. A więc zobaczcie, już sobie tutaj oczywiście toczymy tą kulę, a wy w tym momencie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem. No jak widzicie, ta moja kula jest tutaj coraz większa. E, także tutaj oczywiście toczymy sobie tą kulę, żeby była ona jak największa. Jak widzicie, tutaj musimy zbierać sobie te mm, pieniążki, które mamy mm, na ziemi. E, no i za chwilę sobie zobaczymy, co możemy dalej zrobić, jak sobie już e, będziemy toczyli coraz to większą kulę. E, przejdźmy sobie może tutaj po kolei i na początku tutaj widzę, że mamy jakieś koło fortuny i możemy sobie tutaj za darmo zakręcić. Więc myślę, że fajnie byłoby sobie to zakręcić, ale może zanim to, to dobimy sobie tutaj do mm, stówki, więc sobie tutaj uzbierajmy, żeby była taka fajna liczba sto, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto. Dobra, więc teraz możemy sobie, słuchajcie, już zakręcić e, w takim razie kołem fortuny. No i kręcimy i zobaczmy w ogóle, co my tutaj możemy zdobyć. Możemy zdobyć y, jakieś winy chyba, y, monety i jakiegoś secreta, secret peta i możemy też, słuchajcie, zdobyć tutaj szczęście. No dobra, zobaczymy, co wypadnie. E, kręcimy i uwaga, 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 co tutaj nam się wylosuje i mamy tutaj plus dwa tysiące e, winów, e, tak mi się wydaje, że to są winy, albo to są po prostu, no po prostu to są jakieś pucharki. Na razie jeszcze nie wiem do końca, do czego to służy, ale za chwilę się pewnie przekonamy. E, no i zobaczymy sobie może tutaj, co mamy dalej. Jak widzicie, tutaj mamy oczywiście mm, również jajka i okej, słuchajcie, czyli te pucharki służą do otwierania jajek, więc myślę, że możemy sobie tutaj otworzyć od razu jakieś jajko, więc okej, klikam sobie tutaj E i uwaga, zobaczmy, mamy tutaj pieska i jest to niestety najsłabszy pet z tego jajka, ale dobra, no przynajmniej mamy jakiegoś peta i teraz możemy sobie go tutaj oczywiście wyposażyć, więc wy-, wyposażam sobie tego peta, okej, mamy go wyposażonego? Nie, teraz dopiero, okej, dobra. E, I możemy sobie maksymalnie założyć pięć zwierzaków, więc okej, tutaj w ogóle mamy też jakieś gifty do odebrania, więc słuchajcie, myślę, że możemy sobie tutaj odebrać. E, I mamy tutaj plus pięćdziesiąt y, pieniążków i mamy tutaj plus pięć tysięcy tych pucharków, okej, dobra. E, w takim razie myślę, że możemy sobie za chwilę otworzyć może to mocniejsze jajko, chociaż ja uważam, że może nie ma na razie sensu otwierać mocniejszego jajka, bo lepiej sobie otworzyć kilka słabszych niż jedno mocne w sumie, tak mi się wydaje, więc otwórzmy sobie może od razu kolejne, zobaczymy, co tutaj nam wypadnie. I mamy niestety znowu pieska, ale dobra, zobaczmy, jeszcze raz, trzecie jajko i uwaga, znowu piesek. No dobra, na razie szczęście nam y, za bardzo nie sprzyja, ale otwórzmy sobie jeszcze dwa te jajka, żeby mieć jakby maksymalną liczbę petów, jaką mogę sobie wyposażyć, więc uwaga, zobaczmy i mamy w końcu coś lepszego, bo mamy tutaj, słuchajcie, teraz peta, na którego było prawie jedenaście procent, więc dobra, jest troszeczkę lepiej. Yy, I zobaczmy, no w kolejnym jajku mamy znowu pieska, ale okej, mamy przynajmniej jednego yy, peta innego niż yy, pieska, więc załóżmy sobie oczywiście to wszystko. Yy, to sobie też załóżmy i załóżmy sobie jeszcze tego. Jak widzicie, mamy tutaj pięć zwierzaków na pięć możliwych do wyposażenia. I zobaczmy teraz, jak tutaj się będzie zbierał. Jak widzicie, zbiera mi się tutaj teraz te pieniądze dużo, dużo szybciej i ta moja kula jest coraz większa. No i słuchajcie, jak mamy już wielką tą kulę, to tutaj widzicie, strzałki nam pokazują, że możemy sobie tutaj iść jakby na tą lawę. Jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda, bo możemy sobie tutaj jakby chodzić i jakby yy, robimy sobie taką ścieżkę z tych pieniędzy na lawie. No i tutaj zobaczymy, co się stanie, jak skończy mi się ta kula. Zobaczmy, już tutaj powoli się kończy i okej, dalej słuchajcie, nie mogę iść, z tej lawy nie mogę wyjść, ale słuchajcie, mamy tutaj jakiś rekord, okej. No i w tym momencie zbieramy sobie tą kulę od nowa tak naprawdę. Zbieramy sobie to i słuchajcie, na tym to mniej więcej polega, żeby tutaj właśnie sobie to zbierać i yy, okej, mamy tutaj w ogóle jakiegoś peta. Yy, I polega to, słuchajcie, też na tym, żeby właśnie yy, chodzić po tej lawie. Yy, okej, tutaj mam jakiegoś pecika, myślę, że to będzie mój najlepszy pet na razie, więc zobaczmy. E, jakiś pet specjalny, no i tutaj dobra, equip best, no i to na pewno jest mój najlepszy pet. Zresztą zobaczmy sobie. Tak jest, on daje tutaj nam plus trzysta procent do monet, więc okej, bardzo fajnie, w takim razie zbieramy sobie to. No i tutaj idzie, jak widzicie, coraz to lepiej. Dosyć szybko już się tutaj to wszystko wbija. Ehm, więc bardzo fajnie. Tutaj też w ogóle mam jakieś jajka, ale one są no dla mnie zdecydowanie za drogie. E, jak widzicie, ta kula w ogóle jest coraz to większa, bardzo fajnie to wygląda. E, ta kula naprawdę już się robi wielka, więc słuchajcie, może dobimy sobie tak do tysiąca mm, pieniążków, no i wtedy możemy sobie tutaj iść na tą lawę. Myślę, że wtedy będzie to jak najbardziej fajne, więc dobimy sobie tak do tysiąca, bo już brakuje nie jakoś wiele. E, mamy tutaj już, no, prawie zaraz będzie wbite i mamy, jak widzicie, już ponad tysiąc. No i słuchajcie, w tym momencie akurat mam jakieś odliczanie, więc chyba w tym momencie nie możemy wejść, zobaczmy, no nie możemy, ale dobra, w takim razie pozbieramy sobie jeszcze więcej i jak się skończy to odliczanie, to wchodzimy sobie na tą lawę znowu. Więc okej, w takim razie zobaczmy sobie tutaj, yy, zbieramy sobie tutaj te monetki, okej, odliczanie skończone, no i lecimy, moi drodzy, lecimy. Yy, chociaż tutaj, a nie, mamy tutaj jeszcze cały czas odliczanie, okej, dobra. Yy, tutaj mamy jakieś kolejne odliczanie, więc dobra, uzbieramy sobie, dla mnie to lepiej w sumie, bo będziemy tutaj mieli jeszcze lepszy wynik, yy, jak sobie tam wejdziemy na tą lawę, jak sobie więcej tego uzbieram, więc zbieramy sobie to wszystko, okej, no i myślę, że za chwilę będziemy mogli sobie tutaj startować, jak widzicie, yy, tutaj mamy już odliczanie skończone i lecimy w takim razie tutaj yy, po lawie do przodu oczywiście. Jak widzicie, w ogóle tutaj możemy sobie też chyba na boki, tak jest, możemy sobie na boki tutaj lecieć, bardzo fajnie, no ale chyba najlepiej iść jednak tak prosto, bo skręcając jakby zmniejszamy sobie odległość, którą normalnie możemy yy, pokonać, gdybyśmy szli cały czas prosto, więc myślę, że na boki nie ma co skręcać. No i słuchajcie, tutaj widzicie, e, jakiś inny gracz e, jedzie sobie dalej, w sumie biegnie bardziej dalej, ale jak widzicie, tutaj na górze mamy mm, też w ogóle te wyścigi, bo tutaj polega to ogólnie na wyścigach. E, no i zająłem drugie miejsce.
Mm, więc okej, dobra. E, w takim razie lecimy sobie tutaj dalej, zbieramy sobie oczywiście cały czas te monetki i zobaczmy e, w ogóle, czy możemy sobie otworzyć jakieś jajko. No nie, nie możemy, bo kolejne jajko jest, słuchajcie, za dziesięć tysięcy pucharków, a ja mam ich pięć tysięcy w tym momencie, e, więc na razie sobie tego, słuchajcie, tutaj nie zrobię. Tutaj mamy też jakieś jajka, ale one kosztują no zdecydowanie za drogo. E, no tutaj mamy, no najtańsze z tych trzech to mamy tutaj po sto pięćdziesiąt tysięcy pucharków, więc tutaj no zdecydowanie za drogo. E, ale słuchajcie, co my tutaj jeszcze w ogóle mamy? Tutaj mamy jakiś teleport do nowego świata, ale to na pewno mi się tam nie uda dostać. E, więc tutaj nie ma co nawet tego sprawdzać. Mamy też, słuchajcie, rebirthy, więc zobaczmy sobie to. I okej, słuchajcie, tutaj możemy sobie zrobić rebirtha, jak zdobędziemy sobie dwadzieścia pięć tysięcy tych pucharków, więc e, tutaj już jedną piątą tego mam w sumie e, na razie. No i dobra, no do rebirtha troszeczkę mi jeszcze brakuje, nawet dosyć sporo. Ale jak widzicie, tutaj idzie coraz lepiej, idzie coraz szybciej to wszystko. No i ja, słuchajcie, myślę, że możemy sobie może otworzyć jakieś jajka w sumie, bo tutaj przydałoby się troszeczkę lepsze e, pety mieć. Więc tutaj otwórzmy sobie, słuchajcie, to jajko za... A nie, słuchajcie, nie możemy sobie otworzyć sobie żadnego lepszego jajka jeszcze na razie. No to troszeczkę musimy sobie jeszcze pozbierać, bo na razie tego rzeczywiście nie mogę otworzyć, więc dobra, słuchajcie, ja myślę, że nie ma co i po prostu lecimy sobie tutaj po, te la po tej lawie znowu, więc okej, proszę bardzo, cyk, lecimy sobie oczywiście cały czas do przodu. No i ja tutaj chcę otworzyć to jajko za dziesięć tysięcy pucharków. Mam już, jak widzicie, ponad połowę tej ceny, no fajnie by było to wbić, a czy się uda wbić te dziesięć tysięcy pucharków? No nie wiem, zobaczymy. Może tutaj dostanę teraz za to, że y, wykorzystam te pieniążki na tą lawę. Mam nadzieję, że coś dostanę za to. Okej. I mamy tutaj dwa i pół tysiąca e, tych pucharków. Dobra, słuchajcie, więc wbijam sobie tutaj te monety cały czas. Wbijamy sobie tutaj te pieniążki, zbieramy to. No i słuchajcie, za chwilę, no mam nadzieję, że uda mi się już zdobyć, słuchajcie, em, oczywiście e, wystarczającą liczbę pucharków, czyli te dziesięć tysięcy, żeby po prostu móc otworzyć sobie to mocniejsze jajko, bo tutaj taki jest mój w tym momencie tak naprawdę cel, więc dobra, zbieram sobie to wszystko, proszę bardzo. Myślę, że możemy sobie tak pozbierać do, no jakieś półtora tysiąca może, coś takiego i myślę, że dostanę podobną liczbę pucharków jak przed chwilą, czyli te około dwa i pół tysiąca, bo tyle mniej więcej potrzebuję. No i wtedy będę mógł sobie otworzyć to jajko właśnie za dziesięć tysięcy pucharków, więc dobra, wbijamy sobie tutaj to wszystko, już jesteśmy blisko wbicia tego półtora tysiąca. Okej, w takim razie tutaj sobie zbierzmy jeszcze kilka tych rzeczy, okej, proszę bardzo, cyk i słuchajcie, mamy to półtora tysiąca, nawet ponad, okej, więc tutaj oczywiście używamy sobie znowu te monety, biegniemy sobie po lawie, no i zobaczymy za chwilę, czy będę mógł sobie otworzyć po wykorzystaniu tych monet to jajko za dziesięć tysięcy pucharków i zobaczymy, jeśli mi się uda otworzyć to jajko, no to zobaczymy, co z tego mi wypadnie. W ogóle tutaj mamy też jakiegoś gifta do odebrania, więc może y, tutaj wykorzystajmy sobie tutaj te monety, okej. I słuchajcie, mamy nawet ponad dziesięć tysięcy pucharków, bardzo fajnie, mamy też tego gifta do odebrania i mamy, słuchajcie, tutaj teraz plus pięć tysięcy monet jeszcze, więc okej, odbieramy sobie to. No i słuchajcie, tutaj możemy sobie otworzyć w takim razie to jajko, więc otwieramy i zobaczmy, co tutaj wypadnie. Uwaga, uwaga, uwaga i mamy tutaj No niestety chyba nie najlepszego peta, bo ile na niego było procent szans? No ch- szczerze mówiąc nie wiem, który to jest dokładnie pet trafiony. A nie, już wiem, słuchajcie. To jest chyba pet, na którego było e, prawie jedenaście procent szans, to jednak to nie było takie złe, to całkiem dobry traf w sumie, więc wyposażmy sobie tutaj teraz moje najlepsze pety. No i słuchajcie, tutaj tak się prezentuje teraz moje pety, jak widzicie, całkiem fajnie tutaj już mi to wszystko idzie, a więc myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, także jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to na tyle, trzymajcie się, no i cześć!